Hejka kochani, witam was na moim kanale. No i dzisiaj zapraszam was na mój w sumie week, wieczorny, weekendową rutynę. Tak, dokładnie, rutyna, czyli spędzimy sobie dzisiaj razem dzień e, wieczorny, ponieważ już po południu jakby byłam na kontroli u lekarza, bo jestem troszeczkę chora, więc tego już postanowiłam nie nagrywać i zaczniemy sobie dzień od teraz. E, będziemy jechać zaraz do sklepu. Na kontroli właśnie mi powiedzieli, że jakby wszystko okej, e, tylko wiadomo, jakieś zwykłe przeziębienie od samego tygodnia, bo dzisiaj mamy piątek, dlatego też w szkole nie byłam, nie wiem czy mówiłam. E, no i już od wtorku nie chodzę, więc najgorsze dni już są za mną i już myślę, że normalnie mogę wyjść, bo tylko w sumie nosek mam zatkany. Więc tak, idziemy do sklepów, e, będziemy wybierać składniki do, na kolację. Postaram się coś bardziej kreatywnego zrobić razem z wami. E, no i też e, popatrzymy jakieś różne rzeczy na wieczór, jak, jakbyśmy mogli ciekawie spędzić razem. Więc zapraszam do oglądania.
Name a better duo. So why do we do this dance? Are we moving too slow? 'Cause you need reassurance. Don't
I patrzcie, jeszcze mogę wam powiedzieć jedną rzecz, bo w ogóle przyszedł mój prezent z Wigilii. Opóźniony. Ja go sobie tutaj schowam, chwilkę. <laughs> Dostałam, yy, tak, kiedy chyba z tydzień temu już yy, prezent opóźniony z Wigilii, więc tak, mamy kamyki, takie jak chciałam powiedzieć, bo yy, nagrywam odcinek z moimi prezentami, no to obiecę wam pokazać zaległe, więc takie oto coś do mnie przyszło.
I książkę sobie zamówię z Empika.
I tak, w ogóle już czytam, bo ja ogólnie książki, jakie czytałam, to jest Harry Potter i stwierdziłam, że dobra, biorę się za czytanie i kupiłam sobie taką <laughs> książkę.
Pokażesz widzom?
Ona jest stara popularna, w sensie ona już jest stara i teraz y, ma, trzecia część wyszła chyba, więc sobie stwierdziłam, że ją wezmę, bo lubię ten motyw, że Enemies Lovers czy coś jakiegoś, to mówię, no więc fajnie, ja zazwyczaj czytałam na Wattpadzie jakieś dziwne, więc y, porządną książkę kupiłam w końcu i będę czytać.
To lecimy do sklepu.
A tak, zapomniałam o tym. Kochani, jesteśmy w Rossmannie, jest mało ludzi, więc możemy nagrać na szczęście. Jesteśmy przy kulach. Pokażesz, jakie mamy? Właśnie te są jakieś ładne do kąpieli. Sobie dzisiaj zrobię taką z taką kulą może. Albo w jakimś zestawie weźmiemy, żeby było lepiej. Zastanowimy się i wam pokażemy.
A tu są jeszcze takie, zobacz, fajne.
No, za siedem tańsze.
Ej, ale tutaj są, słuchajcie, takie z jakimiś ozdobami.
No chyba weźmiemy, co? Takie rzeczy wybraliśmy. Jeszcze sobie świeczuszki odpalę, ale sobie kąpiel zrobię. Akurat na taką chorobę z taką. Dobra, no więc jesteśmy już w domu. I bierzemy się za robienie kolacji. Właśnie teraz mamy e, miskę. O, jakiś popcorn tam widzę, bo e, na wieczór też mam plany coś obejrzeć, ale to potem. Więc co będziemy robić? To będziemy chyba jajecznicę robić. Myślałam.
No ty będziesz robić, tak?
No, ty nagrywać, to mówię tak, wiesz.
No.
Już mam robić? Ja po prostu jaj...
Tak.
No dobrze, to <laughs> tak rzadko gotuję, ale no zobaczymy. Coś się zrobi. Jajecznicę zrobimy.
Już nad tym myślałam. Mam jajka. I ile jajek jest potrzeba? Dużo? Mam...
Zależy kto ile będzie jadł.
No to jest z pięć.
Nie, no dobra. Aż taki głodny nie jestem.
No dobra.
Z dwa mam, jest dwa.
Dobra.
I to jest dwa z sześciu jajek starczy z siedmiu, no może Nelka coś zje.
O, jest patelnia, ale przypadek. Dobra.
No, przypadek, uszykowaliśmy już ci.
<laughs> Coś jeszcze jest potrzebne? Masło? Nie Boże, chwila, muszę szykować.
Przyznaj się, robiłaś kiedyś jajecznicę już?
Nie. Ha, czyli najpierw łyżka masła na patelnię. Gdy stanie się płynne.
Two hours later.
Mamy, mamy.
Czy chcę many, many? A ty masz many, many?
Kamienie mi oddaj.
A, dzięki. A dwadzieścia groszy?
Prawdziwe? Mi dasz?
A skąd masz dwadzieścia groszy?
Nie.
A mi nie dasz?
Nie.
Eee, czemu tak zrobiłaś Nikoli?
A, no ja. No, my taki mamy właśnie znak rozpoznawczy, wiesz, tak z daleka.
A kto ją tego nauczył? Ty?
Dobra ci.
Dobra.
O! Dobrze to miesza na pewno.
Co to mój olejek robi? Manę. <laughs>
Ja też mam tego miesza.
Może tata.
No. Dziękuję. Już mam, o, czterdzieści groszy albo trzydzieści, no.
U, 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 zaraz, patrz jak... I patrz, co tu się robi. Oh my god.
Ładnie.
She goes her own way, like I don't give a damn girl. And my God, she owns it. So many heartbreaks, goes back to twenty fourteen, and I think that she knows it.
I robimy, a jeszcze nie powiedziałam, herbatkę dla całej rodzinki i zawsze robimy od razu w dzbanku takim. Serio, chyba już tak od pół roku tak wszyscy sobie na dzbanku, jak sobie to wszyscy leją. Więc tak, bierzemy sobie liptonka, dwie. Dwie starczą. Tak, tak, tak. Oddaj no miętę. Potrzebujemy miętę. Listek lub dwa, chwila. Dwa, nie?
Dwa.
Dwa.
Musisz ją umyć tą miętę teraz, troszeczkę przemyć.
Tak, tak. I tak zrobić tym, tym, to ja wiem.
Tak, i zrobić. A, nauczyłaś się już.
No, ja widzę jak tutaj. Ciepła, dobra.
Dobra, no dobra. Troszeczkę jest mymłal. Mymłaj.
Smymłam, mymlam, mymlam.
Ale zapachniało już tą miętą. Mm. Miodzik i cytrynka. To jest nasz przepis na pyszną herbatkę wieczorną, nie?
Aha. Wieczorną, tak. No w sumie no liczę sobie tak. I... No i co robisz?
To jest
Ona wrzuciła z tym.
Pora.
Ten film będzie szczery do bólu, słuchajcie.
Co ja potrzebuję?
Jaką widzicie różnicę teraz tutaj w tym dzbanku, co?
Dobra, zostaw ten dzbanek, nie było nic.
Kola ja
Ile miodu?
Dajcie znać w komentarzach, czego tam brakuje, a co było przedtem.
Cicho, ile miodu?
Dzień, dzień.
Ile miodu?
Łyżeczkę taką. To idziecie jeść z Nelcią?
Um, no.
Nelcia wziął na, słuchajcie, grę.
Proszę, zrobiłam wam. Proszę, ja ugotowałam.
To ci zrobił jajeczniczkę?
Nie, ja nie chcę to.
Ale Nikola też je?
Proszę, razem będziemy jeść, chodź.
Nie, nie. Fuj.
Dobra, tego nie było właśnie.
Nie, to...
Nie doceniła cię siostra.
Nie.
Nie.
Czemu Nelcia to jest blefuj?
Ble.
Nikola nie umie gotować?
Ja
Ja spróbuję, ja się nie śmieję, bo ja spróbuję.
Będziemy zbierać karty, bo Nelcia się wzięła za granie, zamiast za jedzenie.
Kola, kola, kola.
No.
W co będziemy grać?
Nie wiem, co on tam mówi. Nie wiem.
Oceniam dziesięć na dziesięć.
Dobra jest.
Pyszna, nie?
Mhm.
Mhm.
Ja też lubię taką, bo jest taka wodnista. Ja lubię taką.
No, pyszna. My, my wszyscy lubimy taką.
Nie ma skorupek?
Nie, nie było.
<laughs> Nie, Nikola.
Jest ogień.
I think she knows that she drives him crazy when she's looking like that. The way she's moving makes him want it so bad. Gets the attention that we wish that we had. Yeah, it's almost cruel, 'cause I want her to. Oh yeah, I'm running in circles just to make her react. My heart is racing, yeah, I want her so bad. I wanna kiss her, but I know for a fact that she's way too cool. But I want her to, oh yeah. Guess I want her to, oh yeah.
I never got it, why'd you have to go? I guess this world's too slow for you.
Kochani, nauczyłam Nelcie tańczyć tańce z TikToka, więc uwaga, trzy, cztery.
Nie.
You and me, it's more than hundred miles.
M, M, Ta,
Two. You and me, it's more than gray sky.
M,
Pięknie, dziękujemy.
<laughs> Piękne to było.
Pięknie, brawo!
TikTokerka.
No więc kochani, witam już Was już w kolejnej części mojej wieczornej rutyny, czyli e, trzeba się wykąpać. E, no więc tak, dzisiaj akurat przygotowałam sobie luksusowe kąpiel, kom, luksusową kąpiel, ponieważ e, widzieliście, że tutaj mam taką, taką...
Grażyna, to jest tak jakby luksusowo.
Drugi raz już to mówię, nie ma co robić. Nie no, e, mamy takie rzeczy, kuleczki jakieś, nie wiem jakie, właśnie tak samo wyglądają, a tu. No i e, taką kulę do kąpieli. No i co, jeszcze sobie podpalimy świeczuszki, przyniosłam, to jest okazja moralnie, że rozstawimy.
I rzeczy, których użyję, bo może kogoś ciekawić, co od razu do włosów używam. Oto ostatnio, to nie jest reklama, kochani, to nie jest reklama, uwielbiam ich produkty, serio. Ten szampon nawilżający, moje włosy go potrzebują. I takie dwie fajne odżyweczki mogę polecić, ona jest bardzo różowa i taki fajny daje kolor, no i taką maskę. To takie rzeczy użyję.
Mam nadzieję, używa świnki Peppy i Jerzy, widzicie tam.
<laughs> Dokładnie.
To widzimy się później. Pa!
Dobra, ja nie będę w tym chodzić, więc szybko spróbujemy jakoś wysuszyć teraz. Zobaczymy, jak się ułożą.
She goes her own way, like I don't give a damn girl. And my God, she
Padam. Nie, no tak się zrobiło jak na wałkach. Ale trzymam bardzo krótko, chwilę, jak ta grzywka wygląda. No więc kochani, witam was już przy moim łóżku, no i właśnie jestem z herbatką, no dobra, zazwyczaj sobie jeszcze nalewam z dzbanka. E, no i tak, co robię wieczorem? Ogólnie już zmyłam makijaż podczas kąpieli, soczewki, teoretycznie już bym ich nie miała i założyła sobie okulary na wieczór, ale jeszcze postanowiłam założyć, bo... Mm, będę oglądać, właśnie, o, wieczorem albo jeszcze e, czytam książkę, albo zaczynam oglądać coś na, na Netflixie. Jeśli nie jest za późno, to jednak wybieram opcję książki, ale już dzisiaj mamy e, późną godzinę, więc do spania sobie włączę jakiś serial, nie wiem jeszcze co, ale zobaczymy, więc tak to będzie wyglądać. E, no albo po prostu jeszcze sobie przed snem typowo patrzę jakieś social media. E, ale to nie jest zdrowe przed snem, e, przez godzinę chyba przed snem nie powinno się w ogóle używać, ani patrzeć na taki ekran, nie? To nie jest zdrowe, więc, ale jest są ferie, co nie?
A co oglądasz na Netflixie?
Będziemy... Nie wiem właśnie, bo teraz czekam na trzeci sezon Outer Banks, nie wiem, czy kojarzysz, ale uwielbiam to, um, ale jeszcze nie ma, więc albo sobie zacznę to powtarzać, bo ja na przykład tak mam, napiszcie mi, czy wy tak macie, że o to oglądam, ale to jest stare już.
No nie, ja nie. A teraz co oglądasz? Nie widzę. Nie, no dwa tysiące dwudziesty dwa?
No bo trzeci sezon wyszedł i to jest znowu popularne i jestem ciekawa, byłam ciekawa, co to jest i sobie oglądam pierwszy sezon, drugi sezon teraz.
Aha. Okej. To co, miłego oglądania.
Więc albo to, albo coś jeszcze popatrzę, tak.
Ja lecę obrabiać ten film, żeby widzowie zobaczyli go już jutro.
Tata obrabia to, o której? No.
No, w pół do drugiej.
Mieliśmy nie mówić godziny.
A skończę koło czwartej rano, żeby na sobotę był.
<laughs> No dokładnie, ja sobie coś się wybiorę i się już z wami żegnam.
To miłego oglądanka.
Bye bye.
To co? Pa, pa!
Running in circles just to make her react. My heart is freezing, yeah, I want her so bad.